Ech, ta sztuczka z pokonaniem bossa też mi się nie udała, niestety. I wiecie co, będę teraz mówił, bo czemu nie? Spójrzcie, mam dwa życia, mam nadzieję o ludzi, jaką ja mam nadzieję, <clears throat> że wszystko mi się tym razem ułoży. I nie wiem, dlaczego teraz ta ognista kula mnie dopada, a nie powinna, normalnie mnie nie dopada. Może muszę mieć dłuższy bicz, żeby ją ominąć. A i pamiętacie jeszcze tą szynkę ze ściany nie do wzięcia? Tą, którą próbowałem wziąć już kilkukrotnie, ani razu mi się nie udało, bo boję się spaść do wody? Jeżeli ktoś z was wie, jak ją podnieść, niekoniecznie Trevorem, aczkolwiek za taki wyczyn to dostaniecie dodatkowe punkty. <laughs> Przyznam wam dodatkowe punkty. To jeżeli ktoś z was wie, jak tą szynkę podnieść, niech proszę zamieści filmik, w którym to robi po prostu. Pierwszy uczestnik konkursu dostanie ciastko. Ach, bo ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak podnieść tą szynkę, a chciałem ją już podnieść kilkukrotnie. Niestety, nie udało mi się. No i chciałem tylko powiedzieć, że Castlevania ma taki bardzo, i tutaj użyję słowa nieistniejącego, ale mimo wszystko go użyję, bo czemu nie? Ma bardzo pegasusowy wygląd. Chodzi mi głównie o główną postać. No cóż, śmiesznie brzmi, ale właśnie tak powiedziałem. Chodzi mi tu głównie o główną postać. Widzicie, ta jest taka narysowana tak miękko. Bez grubych konturów ani niczego takiego, nie ma twarzy i w ogóle. Na przykład Castlevania ma znacznie bardziej pegasusowy wygląd niż, dajmy na to, Mega Man. Zawsze jak miałem jakąś grę na Pegasusa, to postacie miały takie... Właśnie taki wygląd jak Trevor teraz. I tak cały czas nazywam go Simonem. Jak Trevor. <clears throat> Takie miękkie, bez konturów, bez twarzy. Dobrym przykładem będzie tutaj... Dobrym przykładem będzie tutaj spadnięcie w przepaść. Jej! Dobrym przykładem byłoby tu Kage chociażby. A mam kilka takich gier, gdzie postacie właśnie tak, a nie inaczej wyglądają. I widzicie? Wystarczy kucnąć, a później skoczyć. I nie powinniście dać się uderzyć przez tą głowę węża, a raczej jej kulą ognia ani razu. Dobra, mniejsza z tym. Indyk alias szynka ze ściany jest nie do wzięcia. Ale pamiętajcie, ciastko dla pierwszego, kto powie mi, jak do licha się do niej dobrać.
<clears throat> Może nie tyle powie, co pokażę, bo powiedzieć to i ja bym mógł. Spróbuj uderzyć szynkę tak, w locie, aby, nie wiem, doskoczyć do niej w ostatnim momencie tak, żeby nie spaść w przepaść. Wiecie co, tak właściwie założę się, że dałbym radę ją podnieść jakimś karkołomnym skokiem, ale odważyłbym się na taki tylko gdybym używał save state'ów, a jak już wspominałem kilkukrotnie przy okazji nie tylko tej, ale również innych serii, save state'ów staram się nie używać, uciekam się do nich jedynie w ostateczności. Ech, bardzo nie lubię, kiedy w tak głupi sposób tracę cenne życie. No, ale mówi się trudno. Mówi się trudno. Zaraz będę znowu ścierał się z tym bossem. Naszym odwrotnym Snake'iem. Naszym snake'owatym inaczej. I mam nadzieję, że tym razem mi się... Jupa! UPIA! Przepraszam, że teraz mało mówię, ale... Wow. Ja tego bossa nie lubię. Mówiłem, że Alucard był trudny? Bzdura. To coś jest trudne. Nie dam rady tego ominąć. Alucarda dałem radę... Ojejku, ojejku, no ojejku. Alucarda dałem radę ominąć. Tego nie dam rady. No szlak by to. Wiecie co? No, 40 minut nagrywania, a bossa nie dam rady przejść. Cięcie. Obawiam się, że właśnie zjadłem moje przysłowiowe ciastko. No trudno się mówi, ale kiedy się... Kurczę, niedobre. Cieszę się, że nie wygraliście. No jak się nagrywa 40 minut, to nawet kiepskie ciastko może poprawić humor. Nie, co jak gadam, kiepskie ciastko nie poprawia humoru, jest po prostu niesmaczne. Ech. Ale jest słodkie, to się liczy. <laughs> No, jest obsypane cukrem. Obsypcie cukrem kawałek kartonu, a go zjem. Castlevania 3, Klątwa Drakuli.
Jaki podtytuł nosiła druga część Castlevanii? Właściwie myślałem, że właśnie druga część Castlevanii nosi podtytuł Klątwa Drakuli. No, zważywszy na to, że Dracula w drugiej części właśnie rzucił na głównego bohatera Simona Belmonta, tym razem jestem pewien, że to Simon, zupełnie jak Simon the Sorcerer, rzucił na głównego bohatera Simona klątwę. I on tam musiał poskładać wszystkie części Drakuli do kupy, aby móc z nim znowu zawalczyć i ocalić, uwolnić od klątwy swoją rodzinę. Coś takiego. Nie jestem pewien, trójka ma jakąś fabułę? <clears throat> A, czy ja właściwie wspominałem o tym, że trójka jest tak naprawdę pierwszą częścią serii, jeśli w sensie chronologicznym, jeśli chodzi o wydarzenia z tej gry? Nie no, Trevor jest dziadkiem Simona, więc pewnie nawet jeśli o tym nie wspominałem wprost, to łatwo byłoby się tego domyślić. Oh, daj ty spokój, skacz! Zazwyczaj tracę przy tym znacznie mniej życia, ale cóż poradzić. Cóż poradzić? Można by coś poradzić, można by tak często nie ginąć. To jest bardzo dobra rada, którą bardzo łatwo jest dawać. Jakieś porady odnośnie tej gry? Nie gin. Och. Niestety w takich grach zazwyczaj łatwiej jest powiedzieć niż zrobić. I ten segment wcale nie jest aż taki trudny. To może być, to co powiem może być zabawne, ale najtrudniejsze tutaj są nietoperze, a nie ryboludzie. Tam w pierwszej części ryboludzie pojawiali się dosyć wcześnie i nie wiem dlaczego. Kiedyś oglądałem filmik z Castlevanii, kiedy zobaczyłem tych ryboludzi i zobaczyłem człowieka, który przy nich ginął non-stop, myślałem, że to jest potwornie trudny segment. A kiedy sam go przeszedłem, to nie mogłem uwierzyć, że to to. Myślałem, że... Zacząłem się zastanawiać, czy <clears throat> przypadkiem tamten człowiek nie nagrał segmentu z jakiejś późniejszej planszy, a to, co przeszedłem, jest tylko przedsmakiem tego, co mnie czeka. No okazało się, że nie. Okazało się, że Castlevania 1 na samym początku wcale nie jest aż taka trudna. Trudniejsza staje się dopiero wtedy, kiedy dojdzie się do Frankensteina. O, ludzie. Przepraszam, potwora Frankensteina. Sam również popełniam ten błąd. Pozwijcie mnie. Dojdziemy do potwora Frankensteina. I Igora. Tak, tym razem jestem pewien, że to jest Igor, ponieważ Igor właśnie Frankensteinowi pomagał przy stworzeniu potwora. I potwór jest prosty jak diabli.
Jedynym stworzonkiem, którego musicie się wystrzegać, jest sam Igor, który jest pieruńsko trudny. Skacze po całej planszy, rzucając w was grom wie czym. O, ludzie. Ale się zaciąłem na tamtym momencie. A późniejsi bossowie są jeszcze trudniejsi. Naprawdę cieszę się, że nie muszę nagrywać na ślepo Castlevanii jedynki. Castlevania trójka jest znacznie prostsza. <clears throat> A i tak, pewnie teraz wytkniecie mi to, że mówiłem, jak z Castlevanią jedynką nie miałem tylu problemów, co z Castlevanią trójką na samym początku. Fakt, powiedziałem to i tego się nie wyprę. Jednak... No dajcie spokój. Mówię różne rzeczy. Mówię różne rzeczy. Nie musi to oznaczać, że są one prawdziwe. W porządku. Gin, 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 gin. Nie wiem dlaczego w ogóle staram się dojść do bossa, mając jeden pasek energii, ale... Cóż poradzić, jestem szalony. Call me crazy Billy! W porządku, jeden segment odpadł. Wow. Czyli ten boss staje się tym prostszy, im częściej, im więcej go uderzymy? O to chodzi? Więc jeśli tak, to jest trochę zabawne. Wow, kurczę! Gdybym miał więcej życia, pokonałbym go na bank. Na wabank. Wabank to jest dobry film. Obejrzałbym sobie wabank. Wiecie co? Pokonanie tego bossa to jest ucho od śledzia. Wcisnąłem skok. Wcisnąłem guzik skoku. Dlaczego Trevor nie podskoczył? Licho wie, wiem, że powinien. Zobaczmy, czy uda mi się tą... Hopla. Z tego kafelka hopla. Dobrze. Skakałem z trzeciego kafelka, tak? <clears throat> Dobrze, skoczę z tego. Spróbujmy. O, no dajcie spokój. Widzieliście ten skok? Był dobrze wymierzony. Dlaczego nie zdobyłem mojej szynki ukochanej, którą tak bardzo chciałem zdobyć? Dlaczego wyrzuciłem ten topór? Nie wiem i nie wiem. Tak, teraz będę się mało odzywał, bo tak.
Nie wiem, nie wiem. Zostało mi cały czas jedno życie, mam trochę mało energii. To jest irytujące. <clears throat> Ale być może teraz, jak dojdę do tego bossa, uda mi się go pokonać nareszcie. W końcu poprzednim razem szło mi całkiem nieźle. I tutaj przyznam bez zbytecznej skromności, szło mi całkiem nieźle poprzednim razem. Mam nadzieję, że ten stan rzeczy się utrzyma razem i tym. W porządku. Póki co jest nieźle. Wolałbym jednak nie zapeszać. Podniosę parę serduszek. Walka z tym bossem jest naprawdę dosyć specyficzna. Trzeba się ustawić w odpowiednim miejscu i mieć nadzieję, że boss nas nie staranuje. A jeszcze bardziej mieć nadzieję, że nie zepchnie nas w żadną przepaść, których jest tutaj, jak zresztą pewnie już zdążyliście zauważyć, całe mnóstwo. Wydaje mi się, że im więcej segmentów ten wąż straci, tym jest on szybszy. Nie jestem pewien, czy to prawda, czy tak mi się tylko wydaje. Wydaje mi się, że jest to prawda. No, proszę bardzo. Takie. Czy to jest ten boss z Ghouls and Goblins? Jednak nie. <clears throat> Pewien boss ze SNES-owej gierki Ghouls and Goblins. Oj, to moje życie! Ja myślałem, że to bossowi został jeden piksel energii. Powinienem bardziej uważać. Pewien boss z 16-bitowej SNES-owej gierki Ghouls and Goblins, czy Super Ghouls and Ghosts, tego nie pamiętam. Ukazały się różne wersje tej gry, więc naprawdę wybaczcie mi, jeśli coś źle powiedziałem. Był dosyć specyficzny, ponieważ można było go pokonać. <clears throat> Inaczej to powiem. Był to wielki robak, tudzież wąż, dokładnie nie pamiętam. I... Ej, co to licha? Był to wielki robak, tudzież wąż i można go było... Jest! Okej, nie ma ciastka, wygrałem mój konkurs, ja zjadłem ciastko. Zresztą zjadłem już ciastko wcześniej, więc otrzymałem już zjedzone przeze mnie ciastko. Teraz ciastko będzie mi się lepiej trawić. W porządku, jednak jestem. Sam sobie udowodniłem, że tą szynkę ze ściany można wziąć. Jestem bardzo zadowolony, ponieważ teraz mam pełno życia, pełno energii, bo szynka dostarcza energii. To żywne mięso. Nie, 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 nie. Jeden boss z gry Super Ghouls and Ghosts, czy Super Ghouls and Goblins, był wielkim wężem, tudzież robakiem, nie do końca pamiętam, i on wirował. Wirował cały czas. Wyglądał trochę jak wąż próbujący zjeść własny ogon. Mhm. Symbol nieskończoności. I można było wejść w środek tej spirali, no, tam gdzie była pusta oczywiście, I cały czas bossa atakować. Jeśli obrało się właśnie tą strategię, można było wygrać bez większych trudności. Myślałem właśnie, że tą samą strategię będę mógł zastosować do tej walki, jednak jak się okazało, no nie bardzo. Nie! Ach, wiecie co, nagrywam już 50 minut, to jest prawie godzina i jak na razie mi wystarczy. Dlatego do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Castlevania 3 Dracula's Curse prawie na ślepo, gdzie to pokonamy w końcu tego zakichanego bossa. Raczej ja go pokonam. Do tego czasu jednak trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!